Chciałem tylko tak krótko pokazać Wam najlepszy trap, jaki możecie zrobić swojemu koledze w Minecraft. Mówi, budujecie taką platformę, żeby nie było podejrzane, że tutaj jest ta latarnia, bo patrzcie, nie mogę tutaj wejść i muszę kucnąć. I mówicie mu, żeby strzelił w takie coś i robicie taki tunel z dźwigniami i musi trafić w to, w ten punkt. I wtedy, jak on będzie celował, ale musi być w takim dołku, to bierzecie dźwignię, ale pokażę wam teraz na spektatorze. To jest dziura do samego bedrocka. Pokażę wam. Dziura do samego bedrocka z item frame'ami. A na samym dole jeszcze yy, są villagerzy. I jeśli to jest wasz prywatny serwer, to możecie zrobić tak, żeby też ci villagerzy yy, zrespcie bardzo dużo villagerów i dajcie im no efekty health boost i, i takie tam podstawowe. A jeszcze teraz zapomniałem dodać, jak będziecie jeszcze mieli trochę czasu, to bierzecie Guardiana i kowadło i nazywacie, nie wiem, jajko, nie wiem, tam jako S. Zamykacie. Wylewacie trochę wody i dajecie Guardiana, tylko on się tutaj dusi, więc musi mieć więcej miejsca. Jeszcze raz. On potrzebuje dużo miejsca, więc trzeba mu zrobić trochę więcej miejsca. I teraz jak już jest, to idziecie znowu na spektatora i cały trap jest aż trochę za mocny. No sami widzicie.
E, a sam y, ogólnie trap, spójrzcie sami, jak wygląda. Wezmę sobie dwa totemy. I dajcie sobie survivala i wskakujecie. Widzieliście? Dwa, padły mi te totemy. Z taką łatwością. A więc jeśli użyjecie tego trapa i zadziała, to zostawcie lajka i subskrypcję. Do zobaczenia.